Halo, halo. Słychać mnie? Halo, halo. Słychać mnie? Słychać, dobra. Jak to ustawić teraz? Chrome Studio, wypierdalaj. Przechwytywanie. Duplikuj pulpit, dobra, niech będzie. Jakąś nutę trzeba zapuścić na tym martwym kanale. O, nawet powiadomienia są włączone na tej transmisji. O. A, już wolę chyba czat odpalić z YouTube'a. Nawet moderatorze wspierać kanał jeszcze więcej. Okej. Tu inne opcje są na tym kanale. Ciekawe.
Stan doskonały. Okej. Dobra. To mi niepotrzebne na razie. Spotify jakiś, może coś. Jest ktoś na tym czacie? Oczywiście, że nie ma. No szkoda, że ten kanał jest martwy. Jest ktoś na Discordzie, kurwa?
Yo, chcę mieć 100 milionów, tak w sumie bez powodu, aby na końcu świata poczuć się blisko do domu. Nienawidzę pożegnań, wyczekuję powrotów. Jak się zamyka oko, myślę, kiedy ujrzę znowu cały twój potencjał, kiedy brak zabobonów. Wokół listy tych pokus, wokół wysokich bloków. Czasami za tym tęsknię, proszę miejcie mnie na oku. Wypatruję chaosu, w którym zapanuje spokój. Mnie to nie zamula, kolejna piona z ziomem, którego już nie kojarzę. Kiedyś może bym się wczuwał, kiedyś może bym się wczuwał, ale mordo nie na razie.
Kurde, chyba coś nie tak z tym live'em.
Uciekam od demonów, ale zza rogu nadchodzą kolejne. Na zgubienie nie znamy wzoru. Tyle gwiazdeczek koło mnie, a Lester nie odbiera ode mnie już telefonu. Chcę mieć 100 milionów, tak w sumie bez powodu. Chcę mieć 100 powodów, żeby siedzieć tu po zmroku. Chcę mieć 100 sposobów, żeby zapewnić ci spokój. Chcę mieć 100 milionów, by był wolny każdy z ziomów. Diamentowe płyty ziomal u mnie do odbioru, bo w sumie od zawsze studio to prawdziwy pokój.
Kurde, każdy w szkole. Ale lipa.
Mówię to już teraz, chuj daleko od popłochu. 100 milionów celów odhaczamy w nowym roku.
Nie ma przegłosu? Nie.
Chcę mieć 100 milionów, tak w sumie bez powodu.
Chyba nie. Kamerek działa?
Chcę mieć 100 milionów, tak w sumie bez powodu, aby na końcu świata poczuć się blisko do domu.
Czemu jest taki black screen, kurwa?
Nienawidzę pożegnań, wyczekuję powrotów.
To kamerka?
Jak się zamyka oko, myślę, kiedy ujrzę znowu.
Czekaj, kurwa. O nie czaję. O. Powinno działać.
Chcę mieć 100 milionów, tak w sumie bez powodu, aby na końcu świata poczuć się blisko do domu.
O, działa. Jak mam klawę.
Nienawidzę pożegnań, wyczekuję powrotów. Jak się zamyka oko, myślę, kiedy ujrzę znowu.
Jakiś pedalski kolor. Jest pedałówka.
Mam nadzieję, że mi mordy chociaż nie było widać. A w sumie i tak tego nikt nie ogląda.
To najlepszy plak, nie czuję jak to nie dusi mnie, spadam, czuję zawsze kusi mnie, napierdalać
Ktoś gra w tą grę? Oczywiście, że nie. Chyba nikt nie gra normalnie tak wcześnie.
Na szyi ślady po ajsie. W sumie to kusi to mnie, ej. Kiedy patrzę na tą marżę, siedzę, nagrywam ten tape, ej. Pomyślam trochę tą branżę, ja nie pytaj się mnie o statement. Całe życie lecę z fartem, ja drogi przemierzam jak Ken, yeah. Nigdy nie będę ostatnim, tak.
Ten chuj może gra? O! Proszę, dawaj. Dawaj drugi, proszę. No ciekawe, czy mogę normalnie grać.
Dojebane delivery,
Czy nie będzie ścinałem jak są skurwysyn.
Przewózki mam jak Kennedy, robię biznes, więc za mną mniej. Byku, co z tymi z tyłu, to już nie wiem. Stylu mam tyle, że chciałbyś na cenę. Nie widzę miasta, odkąd patrzę szerzej. Zajawa dawno tu padła na glebę. Dojebane delivery, światła gasną tak jak knockout. Światła gasną, chcesz shoutout od nas. Inspiruję, bo nagrywam numery. Od mało lata jest najlepsza forma. Z małej Wpadłem w jebany, to mnie wypierdala.
Czemu nie ma gotowości? Co jest z tą grą?
Pyta mnie, ziomal, czy już rozpalać? Nie udawał, ciągle idę z dala.
Inną mapę dam.
Nie mogę spać, nie przez drag. Mnie budzi zajawa, yeah, to mnie wypierdala. Zaliczam koncert, spada. Pyta mnie, ziomal, czy już Nie będę udawał, ciągle idę z dala.
Niech będzie ten milioner.
Nie mogę spać, nie przez drag. Mnie budzi zajawa.
No, jakaś aktualizacja pewnie jest.
Nie czuję jak wrak się, to nie dusi mnie. Spadam, czuję grawitację. Zawsze kusi mnie, napierdalać to do czwartej. Chain, okay. Na szyi ślady po ajsie.
Yeah. Z południa wyruszamy na wschód, a za cel obrałem całą
Kurwa, trzy koła osób obserwuje ten kanał i nikt nie wbija?
I tak ci tego nie wytłumaczę. Yeah. Z południa wyruszamy na A za cel obrałem całą mapę.
Kanał serio jest martwy. Statystyki.
Poróżnia nas więcej niż sam ruch. I tak ci tego nie wytłumaczę.
Nie wiem.
Tylko tu.
Tak jak jebany szef Andrew Tate. Widzisz mnie break, jak dostanę banie, to ją chyba wyjebę gdzie jak chcę. Parę lata, nie widzisz mnie, yeah. Może to dlatego, że chodzę okienku sprawy, ważne są dla
I dla ciebie zakaz wiatru, mamy tu expensive taste. Energia wygrywania ze mną moja Jenny o tym wie. Teraz polegam na sobie, odkąd poleżałem trochę tu nie skumasz, to ja czułem, nie chcę skumać się tym rokiem i ja wiem. W tą wakacje mogę być już luźny. Nie chcę, ciągle czuję się w muzyce dłużny. Wiem, wiem, nie ma mnie, a znów telefon dudni. Kreślę, sorry stary, jeszcze będziesz dumny.
Czuję ten gaz jak woda, dla twoich ziomali prawda. Ze mną i garstka, każdy jest G, nie hulak.
Powierzchnia zawsze narciarz, chcę tylko pić nosa.
Działa ten pedofil?
Na osiedlu to banda,
Słucha też
Nie działa.
Słucha też siostra twoja, nie boję się wyzwań młoda.
Bo czuję ten, czuję ten,
Czuję ten gaz jak woda, dla twoich ziomali prawda. Ze mną i garstka, każdy jest G, nie hulak.
Powierzchnia zawsze twarda, nie jestem narciarz, chcę tylko pić nosa.
Na osiedlu to banda, słucha też siostra twoja, nie boję się wyzwań młoda.
Słucha też matka, Bo czuję ten gaz jak woda. Moje Pakowały walizy.
Wy coś widzicie?
W każdej jebanej chwili wierzę, że nie będę nikim.
Widzicie wszystko.
Pecha, bo wam przeruchałem gzyby. Napijemy się łychy, ty będziesz I chuj, lubię ten look.
Okej.
Zmieniłem stilo, dziś mam nowy krój. Przelane na kartkę już miliony słów. By było przelane jak w banku Andrew.
Przesypane miasto jak jeździec znikąd. Niekonwencjonalne jesteś muzyką. Przebyję tu kanonicznie, żeby było syto. To najlepszy widok jest. Jak masz ominąć wśród przeszkód, jak boisz się mordo jebanych bąbelków. Drogę przez Vinewood.
Kompa teraz ścina, czy kurwa tą transmisję tak ścina?
Czuję ten gaz jak woda, dla swoich ziomali prawda. Ze mną
Kurwa, szkoda, że nikogo nie ma na Discordzie.
Powierzchnia zawsze twarda, nie jestem narciarz, chcę tylko pić nosa.
Na osiedlu to bangla, słucha też siostra twoja.
Słucha też matka,
Nie boję się wyzwań młoda, czuję ten gaz jak woda, dla swoich ziomali prawda.
bo czuję ten, czuję ten,
Ze mną i garstka, każdy jest G, nie hulak.
Powierzchnia zawsze twarda, nie jestem chcę tylko pić nosa.
Na osiedlu to bangla,
Da się jakoś tu kamerkę ustawić?
twoja, nie boję się wyzwań młoda.
Że tak nie smużyło? Chyba nie. Ale dawaj to Fortnite. Działasz teraz? Oczywiście, że nie. No, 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 no. Ja pierdolę, no.
Ostatni łyk, a piję dziś. W końcu po to wydaliśmy Hennessy.
To działa.
Jak 2, 2, jak 3, tyle wchodzę holy shit. Jeszcze na mnie.
Nic nie działa w tej grze. Czemu nawet na prywatną kreatywę nie mogę wejść? Nie wiem. Odkrycie od Epic.
Tato, proszę skumaj, że w mojej głowie 247 jest tylko muza. No a nie matura, bo chcemy robić cuda. Mówili nic nie wskórasz, ale to jest twarda skóra.
Odkrycie karty. Świata. Kreatyw.
Weź butlę i załóż uśmiech. W świetle tych gwiazd i tak nigdy nie uśniesz.
A jeszcze raz restartuję to nikt nie działa za chuj.
Pójdziemy gdzie chcesz, został tylko jeden dzień. Zrobimy co chcesz, został tylko jeden dzień. Weź butlę i załóż uśmiech. W świetle tych gwiazd i tak nigdy nie uśniesz. Pójdziemy gdzie chcesz, został tylko jeden dzień. Zrobimy co chcesz, został tylko jeden dzień. Chcemy tylko palić jazz, no bo został jeden skręt. Dawaj ognia, no i wiesz, jak pierdolić policję. W sumie tylko jej część, tylko tych, co gonią mnie, hehe. I moich ziomów, co w spokoju palą hej. W sumie spoko jest, nie zawsze spoko było. Wszystko zrobiliśmy, nic się tu nie zrobiło. O, na na na, dalej na łajbie kapitan Jack 2. Ostre przekminy na miny, walczymy cały rok. Zaraz się wjebie na miny, wystarczy jeden krok. Ziomek był obok mi mówił cały czas jesteś fresh. Teraz przychodzę obok, udaje nie widzi mnie. I tak cały dzień myślę, co poszło źle. Gdzie straciłem zmysły, czemu postradałem je. Powiedz coś, czego nie wiem, czego nie widziałem. Dni tu nie są w cenie, bo nie są napisane. Nie mam zamiaru iść spać, nie. Weź butlę i załóż uśmiech. W świetle tych gwiazd i tak nigdy nie uśniesz. Pójdziemy gdzie chcesz, został tylko jeden dzień. Zrobimy co chcesz, został tylko jeden dzień. Weź butlę i załóż uśmiech. W świetle tych gwiazd i tak nigdy nie uśniesz. Pójdziemy gdzie chcesz, został tylko jeden dzień. Zrobimy co chcesz, został tylko jeden dzień.
O!
Po
Odbija Tymek, mówi, trzeba coś zgotować. Sieda odizolowany, rzuca dobry towar. W becie żółty kamel gdzieś na waszych monitorach. Dopiero gdy wrzucą mnie na pulpit, będę jak ikona stylu, ale tarapowa. Lałeś na mnie bezkarnie, kurwo, kiedy gryzłem glebę i zobacz, coś wyhodował. Tak se wyrosłem na blokach, z ziomalami równo lecę, a ty pecie w necie nie przestajesz pajacować.
To wszystko fresha koki, bo dojebane kroki. Choć się staramy, żebyśmy nie wypadli z tej drogi. Się kumam z ziomem tak na co dzień, tak się tutaj robi. Się zabieramy do roboty, żeby dymy robić. Przez parę miechów cisza, teraz kręcimy klipa. Mój ziomal kręci to i pali tak jak Wiz Khalifa. A twoja laska bardziej jak Mia, więc ją omijam. Lokala bida, yo.
Mam tyle pracy na bani, że czasem nie mogę ustać. Póki ziomy na plecach, z kurwami gruba przewózka. Ty się pucuj pod nogę, ja nie wiem, czy dotrwam jutra. Więc się nie dziw, że liczy się dla mnie każda sekunda. Póki kieszeń jest git, ta twoja suka jak kurwa. Cały pałac w komplecie się zlany do wkurwa.
Dobra, gramy Battle Royale jak można.
Już wiesz, czemu całe miasto kurwiam.
Oczywiście, że nie można. Dobra, jebać to.
Lecisz z nami, nie ma, że jest pusta butla.
Kończę tego live'a. Jak ktoś jest, to zapraszam na drugi kanał. On jest głównie o Fortnite.
Tego stary nie wiesz, przecież dobrze o tym wiesz.
Tam też gramy na live'ach w różne inne gierki.
Ja już nie mogę ustać, wlewam tyle alkoholu.
Nara.